Cześć, jestem Michał. Chciałbym Wam przedstawić moje adaptery Bluetooth. Tak wygląda to urządzenie. Jest to kabelek w formie takiego adaptera wpinanego pomiędzy radio a instalację. Jak widać, tutaj jest złącze żeńskie, które idzie do radia, a tutaj złącze męskie, które wpinamy w instalację zamiast radia. Nie trzeba nic ciąć, nie trzeba nic lutować. Montaż jest bardzo prosty. Po wyjęciu radia wpinamy jedną wtyczkę do niego, jedną wtyczkę do instalacji i z oryginalnej wtyczki, która szła do radia, przepinamy wtyczkę ze światłowodami i wpinamy ją tutaj. Światłowody to są dwie takie zielone rurki w czarnych peszlach. Jeśli w radiu jest już aux, to nic więcej nie musimy robić, tylko skręcamy wszystko w całość i możemy już zacząć słuchać muzyki. Jeśli takiego AUXa, jeśli tego wejścia nie ma, no to trzeba je dokodować. Nie jest to trudne, ale trzeba mieć kabelek diagnostyczny podłączany do złącza OBD. W zestawie z adapterem załączam instrukcję, jak to zrobić krok po kroku. Sam montaż przebiega w następujący sposób. Najpierw zdejmujemy ten długi dekor. Wyciągamy tutaj razem z kratkami, odpinamy wtyczki od tych przycisków. Potem demontujemy panel klimatyzacji i panel na radiu. Tu są jakieś dwie albo cztery śrubki. Wysuwamy to wszystko i wpinamy adapter z tyłu radia. Kiedy adapter się włącza? Adapter się włącza wtedy, gdy włącza się radio. W zasadzie dzieje się to wtedy, gdy otwieramy drzwi od auta. Moduł współpracuje z oryginalnym modułem BMW do rozmów. W moim aucie jest akurat MULF. Bez problemu telefon łączy się z obydwoma modułami i jeśli przychodzi rozmowa, to muzyka jest przerywana na jej czas, no i jej odtwarzanie wraca po zakończeniu rozmowy. Komendy głosowe. Moduł współpracuje z komendami głosowymi z asystenta Google, także wszystkie funkcje, które asystent Google oferuje, moduł wspiera. Można przełączać utwory, włączać muzykę, wybierać głosowo numery, pisać SMS-y, zadawać proste pytania. Kilka takich poleceń za chwilkę zaprezentuję. Przepraszam za jakość nagrania, ale niestety telefonu musiałem użyć jako nadajnika Bluetooth, no i została mi tylko trochę gorszej jakości kamera, ale myślę, że coś tam uda się z tego wyłuskać. To zapraszam do przetestowania.
OK Google, nawiguj do ulicy Wyspiańskiego 10, Poznań.
Ok, nawigacja do Stanisława Wyspiańskiego 10.
OK Google, puść The Dumplings na Spotify.
Dobrze, spróbuję odtworzyć The Dumplings na Spotify.
No i jedziemy sobie. OK Google, jakie korki w Poznaniu?
W tym miejscu, Poznań, jest mały ruch.
OK Google, jaka dzisiaj pogoda?
Dzisiaj w Poznaniu mamy dużo słońca, najwyższa prognozowana temperatura to 29 stopni Celsjusza, najniższa 16 stopni Celsjusza. Mamy teraz 24 stopnie Celsjusza i słoneczną pogodę.
OK Google, zadzwoń do Aleker.
Dzwonię do Aleker komórka.
O. Teraz tutaj moglibyśmy sobie wybrać, przez jaki moduł ma następować połączenie. Teraz rozmowy przechodzą przez oryginalny moduł BMW.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Testuję moduł.
Okej.
No to w zasadzie tylko tyle.
A mam powiedzieć już teraz coś nagrywać, czy nie?
<laughs> Nagrywam.
A, okej, sorry. <laughs> To sobie wytniesz.
No.
Pamiętaj o fryzjerze dzisiaj, 15:30.
Dobrze, dzięki.
No, dzięki. Pa, miłego dnia.
No, cześć. Więc po zakończeniu rozmowy muzyka wraca do stanu sprzed niej. OK Google, dodaj fryzjera do kalendarza na 15:30.
Dobrze, fryzjera dzisiaj o 15:30. Czy chcesz zapisać to wydarzenie?
Tak, zapisz.
Czy chcesz zapisać to wydarzenie?
Tak.
Okej, wydarzenie jest już w Twoim kalendarzu.
OK Google, ile żyje chomik dżungarski?
12 miesięcy.
OK Google, dodaj fasolę do listy zakupów.
Okej, dodano pozycję fasole do Twojej listy zakupów.
No myślę, że udało mi się większość rzeczy pokazać. Oczywiście jakości dźwięku nie da się odzwierciedlić przez nagranie na filmiku. Mogę tylko zapewnić, że jakość jest naprawdę bardzo wysoka. I zapraszam do komentowania, do zadawania pytań. Dziękuję. Cześć.